Wielozadaniowy pojazd opancerzony Germaz AMRV G10. Wysoki poziom ochrony dla zapewnienia bezpieczeństwa misji i bezpiecznego powrotu do bazy. Dom samochodowy Germaz jest polską firmą motoryzacyjną specjalizującą się od prawie 20 lat w produkcji samochodów specjalnych i opancerzonych. W Polsce, jeżeli chodzi o samochody opancerzone, Germaz jest pionierem w opracowaniu technologii i produkcji tego rodzaju pojazdów. Na przestrzeni lat Germaz wyprodukował już kilkadziesiąt takich samochodów na zlecenie klientów polskich, jak i zagranicznych. Wykorzystując swoje wieloletnie doświadczenie oraz potencjał, firma podjęła decyzję o produkcji wielozadaniowego pojazdu opancerzonego. Tworząc AMRV G10, firma Germaz wykorzystała najlepsze osiągnięcia w zakresie projektowania, materiałów oraz technologii, współpracując z Politechniką Wrocławską oraz firmą Daimler AG. Ze względu na przeznaczenie tego samochodu podjęto decyzję, że samochód zostanie zbudowany właśnie na podwoziu Unimog, które gwarantuje zarówno ponadprzeciętne osiągi, jak i niskie koszty eksploatacji oraz ze względu na swoją popularność pozwala użytkownikowi na ograniczenie wymagań w zakresie szkolenia kierowców oraz mechaników. Ochrona żołnierzy, tak zwana force protection, to jeden z najważniejszych elementów obecnie prowadzonych operacji militarnych. AMRV G10 oferuje załodze wysoki poziom ochrony zarówno przed minami, przed improwizowanymi ładunkami wybuchowymi IED, jak również przed odłamkami artyleryjskimi oraz pociskami broni strzeleckiej. Dodatkowo pojazd może być wyposażony w układ filtrowentylacyjny chroniący przed BMR. Poza zapewnieniem wysokiego poziomu ochrony, pojazd firmy Germaz jest również zdolny do wykonywania różnych zadań na współczesnym polu walki. Dzięki takim cechom jak wysoka mobilność, modułowość konstrukcji oraz łatwość zmiany konfiguracji wyposażenia, pojazd ten może być szybko adaptowany do różnych zadań. AMRV G10 może być używany na całym świecie, w różnych misjach, niezależnie od warunków pogodowych czy ukształtowania terenu. Jeden pojazd, wiele możliwości zastosowań. AMRV G10 łączy ochronę, mobilność oraz ładowność. Wszystkie rozwiązania zastosowane w pojeździe firmy Germaz zostały sprawdzone zarówno metodami obliczeniowymi, jak i podczas prób poligonowych. W trakcie badań i prób sprawdzano m.in. odporność opancerzenia AMRV G10 na eksplozję różnych ładunków oraz poziom ochrony załogi przed negatywnymi skutkami eksplozji. Nadwozie AMRV G10 to samonośna konstrukcja typu monokok, będąca pancerną cytadelą chroniącą załogę zarówno podczas ostrzału, eksplozji, jak i przewrócenia się pojazdu.
Wzrost odporności nadwozia na przebicie, czy to pociskiem, czy odłamkami, uzyskano dzięki nachyleniu jego bocznych ścian pod większym kątem, tak zwany diamond shape. Spód cytadeli wyprofilowany jest w kształcie litery V. Pojazd AMRV G10 jest również wyposażony w specjalne siedzenia przeciwwybuchowe z wielopunktowymi pasami bezpieczeństwa, które chronią załogę przed skutkami eksplozji ładunków, a w szczególności groźnymi przyspieszeniami. Mobilność taktyczna oraz strategiczna w każdych warunkach. Wąskie górskie drogi, strome podjazdy i zjazdy, błoto, piasek czy inne przeszkody terenowe. Wszędzie tam AMRV G10 dostarczy żołnierzy oraz ich ekwipunek do celu. Jego ponadprzeciętne możliwości pokonywania terenu wynikają z zastosowania podwozia wysokiej mobilności Unimog. Podwozie to oferuje również dużą nośność, która pozwala na osiągnięcie wysokich poziomów ochrony, niezależnie od konfiguracji AMRV G10. AMRV G10 może być transportowany na pokładzie samolotów transportowych średniej wielkości C-130 Hercules lub A400M oraz większych, jak C-17 Globemaster III. AMRV G10 podąża naprzód tam, gdzie inni osiągają kres swych możliwości. Jedna platforma, różne zadania. Poza wysokim poziomem ochrony oraz wysoką mobilnością, AMRV G10 oferuje również możliwość dostosowania konfiguracji wnętrza do bieżących potrzeb operacyjnych. AMRV G10 to platforma, na bazie której może powstać cała rodzina pojazdów specjalistycznych. Podstawowa wersja transportowa AMRV G10 przeznaczona jest do transportu 10 żołnierzy, 2 + 8 oraz ich ekwipunku. Możliwe jest też stworzenie odmiany dla służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo wewnętrzne kraju, jak policja, żandarmeria wojskowa i tym podobne. Na AMRV G10 może być zamontowane różnego rodzaju uzbrojenie, od opancerzonych wieżyczek strzeleckich do zdalnie sterowanych stanowisk strzeleckich wyposażonych w karabiny maszynowe kalibru 7,62 mm lub 12,7 mm lub granatniki automatyczne kalibru 40 mm.